Podczas gdy Sony zupełnie milczy na temat PlayStation 5, Microsoft ujawnia kolejne szczegóły na temat swojego next gena, czyli Xboxa Serii X. Jeżeli chcecie poznać wszystkie oficjalnie już potwierdzone elementy specyfikacji next gena ze stajni Microsoftu, zostańcie do końca odcinka. Życzę miłego oglądania! Informacjami tymi podzielił się z nami Phil Spencer, czyli szef Xboxa, na łamach ich oficjalnego bloga. I główną informacją, którą potwierdził Phil Spencer w tym artykule, jest fakt, że nadchodzący Xbox, Xbox Series X, będzie posiadał aż 12 teraflopów czystej mocy obliczeniowej i to do tego w technologii RDNA 2, która w tym momencie jest niedostępna na rynku PC-ów. Żadna karta graficzna od AMD nie korzysta z tej technologii, a ma się ona przełożyć na jeszcze większy skok wydajnościowy nadchodzących konsol. 12 teraflopów czystej mocy obliczeniowej to jest dwukrotnie więcej od Xboxa One X, czyli najpotężniejszej w tym momencie konsoli dostępnej na rynku, a wspomniana technologia ma jeszcze zwiększyć ten skok jakościowy. Pamiętajcie, że w stosunku do oryginalnego Xboxa One ten skok jest ponad dziesięciokrotny, także naprawdę możemy liczyć na wielki przeskok generacyjny przy premierze konsol następnej generacji, no i przy premierze tego Xboxa. Jeśli chodzi o CPU, to ma być to stworzony specjalnie dla Xboxa Serii X procesor w technologii Zen 2 od AMD oczywiście, który ma zagwarantować znowu wielokrotnie większą moc obliczeniową od procesorów użytych w konsolach obecnej generacji, co ma się przełożyć na jeszcze większe, bardziej złożone i bardziej kompleksowe światy, które zobaczymy na konsoli Microsoftu w następnej generacji. Kolejną informacją dotyczącą specyfikacji Xboxa Serii X, o której już wcześniej wiedzieliśmy, ale oficjalne potwierdzenie ze strony Microsoftu na pewno cieszy, to jest to, że ich Next Gen będzie wyposażony w super szybki dysk SSD. No i to będzie kolejna cegiełka do tego skoku wydajnościowego, który zobaczymy przy konsoli następnej generacji od Microsoftu w porównaniu do obecnego Xboxa One. Kolejną informacją, którą potwierdził Phil Spencer w tym artykule, jest fakt, że Xbox Series X będzie hardware'owo, czyli sprzętowo wspierał technologię ray tracingu. I to jest kolejna bardzo dobra wiadomość dla nas wszystkich, ponieważ sprzętowe wsparcie tej technologii będzie mniej obciążające dla samej konsoli. Kolejną technologią, którą podzielił się Phil w tym artykule, jest szybkie wznawianie gier i to wielu gier. W tym momencie takie szybkie wznowienie rozgrywki jest możliwe tylko dla jednego tytułu. Kiedy wprowadzacie swoją konsolę w stan uśpienia, potem ją wybudzacie i wracacie do rozgrywki w tym momencie, w którą ją odłożyliście. Ale wyobraźcie sobie, że ta technologia będzie działać dla wszystkich gier, które macie zainstalowane na dysku.
Wychodzicie z jednej gry, wchodzicie do drugiej i zaczynacie tam, gdzie skończyliście. Wracacie do tego poprzedniego tytułu i kontynuujecie rozgrywkę tam, gdzie tamtą grę skończyliście i tak dla wielu, wielu tytułów, które macie w swojej bibliotece. To naprawdę wielka sprawa. Tu na pewno tą możliwość daje właśnie zastosowanie super szybkich dysków SSD. Bardzo jestem ciekawy, jak to będzie działać i czy to wznowienie będzie naprawdę takie od razu, czy jednak chwilkę będziemy musieli poczekać. Kolejną rzeczą, która się trochę łączy z wsteczną kompatybilnością, bo tak, wsteczna kompatybilność jest potwierdzona i to dla wszystkich generacji Xboxa, czyli oryginalny Xbox, Xbox 360, Xbox One oraz Xbox Series X. Wszystkie gry będą kompatybilne. To znaczy, że mamy 4 generacje w jednej konsoli. Jeżeli macie jakiś swój ulubiony tytuł z oryginalnego Xboxa, to bez problemu uruchomicie go na Xboxie Series X. Tak samo z tytułami z Xboxa 360 czy z Xboxa One. To naprawdę świetna wiadomość, a program Smart Delivery, który łączy się właśnie ze wsteczną kompatybilnością, czyli sprytnego dostarczania, że tak to przetłumaczę, ma polegać na tym, że gry kupione na Xboxie One, co już zostało potwierdzone na przykład przez CD Projekt i ich Cyberpunka 2077, będą lepszej działały, ale nie będziecie musieli kupować drugi raz tego samego tytułu na next genie Microsoftu. Czyli jeśli kupicie Cyberpunka 2077 na swojego Xboxa One, to tą samą płytę włożycie do Xboxa Serii X, a będzie on działał lepiej i będzie wyglądał lepiej za pomocą ściągniętego patcha. Także nie będzie konieczności kupowania dwa razy tego samego tytułu na current gena i na next gena. Koniec z remasterami, koniec z dojeniem z nas kasy przez wydawanie drugi raz tej samej gry na konsolę nowszej generacji. To bardzo dobry ruch i znowu tutaj trzymam kciuki, żeby największy konkurent Microsoftu również dał nam taką opcję. Potwierdzone zostało również wsparcie aż 120 FPS-ów na konsoli Microsoftu, czyli Xboxie Serii X, także tytuły będą mogły przekroczyć nieprzekraczalną do tej pory na konsolach barierę 60 FPS-ów i dać nam możliwość grania w 120 FPS-ach. To mnie bardzo cieszy, zwłaszcza dla tytułów e-sportowych, które nie są aż tak bardzo wymagające dla konsoli, a im wyższy framerate w takich produkcjach, tym lepiej się w nie gra i tym większe szanse na dobre fragi. Do tego mamy dostać technologię, która pozwoli obniżyć input lag na konsoli między kontrolerem a rozgrywką, która się dzieje na ekranie. To również bardzo dobre. Chciałbym to zobaczyć w praktyce, jak to będzie działać. Oraz Phil powiedział nam o jakiejś technologii, która ma pozwolić lepiej wykorzystywać zasoby konsoli, na przykład do tego, żeby silnik gry skupił się na lepszych efektach dla kluczowych postaci na ekranie czy kluczowych elementów, nie obniżając tym samym jakości grafiki dla pozostałych elementów na ekranie, a mniej obciążając samą konsolę. To wszystko brzmi dość czarodziejsko, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, jak deweloperzy wykorzystają to w nadchodzących produkcjach, ale to, co jest najważniejsze w tym Artykule, który ufundował nam Microsoft, to jest to, że Phil potwierdził aż 12 teraflopów mocy obliczeniowej konsoli, super szybki dysk SSD, wsteczną kompatybilność dla wszystkich generacji Xboxa. Zapowiada się naprawdę mocarny sprzęt. Jestem bardzo ciekawy, jak Sony odpowie na te wszystkie informacje. Cała rozgrywka między Microsoftem a Sony będzie bardzo interesująca w następnych miesiącach. Ja już nie mogę się doczekać, bo myślę, że z każdym miesiącem bliżej premiery tych konsol będziemy poznawać więcej informacji. Ta walka na pewno będzie zacięta. Zobaczymy, kto wygra, ale mam nadzieję, że wygramy my, gracze, bo dobra konkurencja między tymi dwoma obozami zawsze wychodzi nam, graczom, na korzyść. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co wy myślicie o tych oficjalnie potwierdzonych informacjach na temat Xboxa Serii X. Co myślicie o Sony? Gdzie oni są? Gdzie się ukrywają? I kiedy w końcu nam powiedzą coś o swoim next genie? Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, no i oczywiście zasubskrybować ten kanał. Dzięki, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Cześć!